Pierwszy raz spotkałem Ojca Świętego Jana Pawła II jako młodziutkiego biskupa. Zaledwie kilka miesięcy po konsekracji biskupiej, w maju 1959 roku wizytował dekanat suski, z którego pochodzę. Przygotowywałem się do matury, uczęszczałem do liceum ogólnokształcącego w Wadowicach, do tego samego liceum, do którego uczęszczał Ojciec Święty Jan Paweł II, tylko on 21 lat wcześniej. Ale niektórzy profesorowie byli ci sami, na przykład uczył nas religii ksiądz dr Edward Sacher, Ojca Świętego też uczył. Ksiądz biskup, przebywając w naszej miejscowości w Zembrzycach, zachorował i kilka dni leżał na plebanii, a na dole była taka sala przerobiona na kaplicę, tam był ołtarz i ksiądz proboszcz mówi: nie chodzisz do szkoły, przychodź, będziesz służył księdzu biskupowi do mszy świętej. Byłem zaskoczony niezwykłym skupieniem księdza biskupa. To musiało być coś bardzo niezwykłego, skoro mnie jako chłopaka 18-letniego to jakoś tak bardzo zadziwiło. I potem po wyzdrowieniu przychodzi ministrant od proboszcza, mówi: ksiądz proboszcz prosi, abyś poszedł z księdzem biskupem takim pasmem, to tam u nas nazywają hełm, pasmem takim górskim, zalesionym. Poprosiłem jeszcze jednego czy drugiego kolegę i szliśmy. Przemiła rozmowa, pytał nas o szkołę, pytał nas o przyszłość. No ja już zdecydowałem się wstąpić do seminarium duchownego, ale nie to było ważne. Napotkaliśmy na drodze triangul i on wyszedł na ten triangul, my poszliśmy za nim. I z tego punktu widoczna była panorama Kalwarii. I przez długi czas trwał, jak gdyby odprawiał dróżki kalwaryjskie, bo Kalwaria była dla niego tak bardzo znana i ukochana. W czasie naszej podróży napotkaliśmy, to był czerwiec, kaplicę, taką leśną kaplicę. A on do nas mówi: chłopcy, uczcijmy Najświętsze Serce Pana Jezusa, litanią do serca Pana Jezusa, pomódlmy się. Uklęknął i to mnie niesłychanie zaskoczyło. Całą litanię recytował z pamięci.
To było dla mnie szok. Bo to tak się nieraz mówi, że starsze osoby modlą się litanią, a on, młodziutki profesor, 39 lat miał wtedy profesor KUL-u, wykładowca, i on czcił Najświętsze Serce Pana Jezusa tą litanią. To mi też zostało w pamięci. Całą recytował z pamięci.
Pamięć prowadzi mnie wzdłuż Doliny Soli ku północy i ku południowi. Przypominam sobie wszystkie parafie, aż do Ujsół i Zwardonia, które nieraz odwiedzałem. Powinienem je teraz wymienić po kolei, tak jak rozłożyły się one w Dolinie Soli u stóp Beskidu Żywieckiego. Powinienem także przypomnieć nazwiska proboszczów i wikariuszy z tych parafii, z których wielu już dzisiaj Pan Bóg odwołał do siebie. Na pewno wiele rzeczy uległo tutaj zmianie. Przybyło wielu nowych kapłanów, weszły do duszpasterstwa nowe zgromadzenia zakonne, wiele sióstr zakonnych wspomaga waszą katechizację, opiekuje się chorymi, zajmuje się działalnością karytatywną. Wiele się zmieniło, takie jest prawo życia. W imię tego prawa Żywiecczyzna, prastara część Kościoła krakowskiego, sama dzisiaj stanowi wraz z niedalekim Bielskiem ośrodek nowej diecezji, a żywiecka fara jest konkatedrą. Na pierwszego zaś biskupa diecezji bielsko-żywieckiej został powołany syn tej ziemi, rodem z niedalekich Gilowic.
W dniu, jak miał przyjechać papież, dosyć mocna ulewa, mokro było i tak żeśmy się, dzieci mieliśmy małe, zastanawialiśmy się z żoną, czy wybrać się do tego Żywca na spotkanie z papieżem, czy nie. W końcu zdecydowaliśmy się, że jednak tak. No, zaopatrzywszy się oczywiście w odpowiedni sprzęt typu kalosze, parasole i inne rzeczy, przyjechaliśmy do Żywca, wyszło słoneczko. Przybywszy tam, stwierdziliśmy z żoną, że tutaj to nawet nie bardzo tego Ojca Świętego zobaczymy. Masa ludzi. Szybko żeśmy się przemieścili. Sobie tak wykoncypowałem, że na skrzyżowaniu to ta kolumna będzie musiała trochę zwolnić, prawda? Nie pojadą tak szybko. No i tak też się stało. No to z tymi maluchami to tam ludzie też inaczej na nas patrzyli. Wepchnęliśmy się na skraj drogi, prawie na ulicę. Miałem tylko aparat ruskiego Zenita. Zdążyłem w trakcie tego przejazdu zrobić 4 zdjęcia.
I to nam zostało, że tak powiem, namacalnie z tamtego czasu, to się wspomina, prawda? Akurat ten moment, prawda? Wizyty i takiego najbliższego kontaktu, czy nie do końca kontaktu, bo to była chwila, gdzie ten papież koło nas się przemieścił, ale to w zasadzie było dla mnie, dla mojej rodziny najbliższe spotkanie z papieżem.
Chrześcijanin jest powołany do tego, ażeby dawać świadectwo o Chrystusie, Chrystusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. W ten sposób buduje się Kościół. Buduje się poprzez świadectwo apostołów, a także wszystkich chrześcijan, mężczyzn i kobiet. Kościół w dalszym ciągu pisze dzieje apostolskie, wpisując je w historię ludzi, rodzin, krajów i narodów. I tak te dzieje apostolskie zostały też wpisane w historię naszego polskiego narodu.
1978 rok, kilka miesięcy przed wyborem na stolicę Piotrową. Rano w czas podjeżdża kierowca księdza kardynała sam. Byłem przerażony, pewnie coś się stało. A on mówi do mnie, ksiądz kardynał ma kilka godzin wolnych w czasie wizytacji i chce pójść na Pilsko, ale tam żaden z księży nie ma takiego rozmiaru kurtki ani butów. Was tutaj jest więcej, może coś wyszukamy. Pan Mucha zna rozmiar i wybrał. W styczniu zatrzymał się w Żywcu na plebanii. On mówi, a co do południa jutro robimy? No księże kardynale, na narty do Korbielowa, ale mam zrobić referat. No dobrze, referat się zrobi, ale trzeba skorzystać, jak się już tutaj jest. I pojechał na narty. Po przyjeździe tutaj klęczał przed balustradą, modlił się. Chciałem go zaprosić na obiad, ale zerknął na zegarek, mówi nie, bo msza święta tam będzie o 17:00, a on podpowiedział mi ksiądz Stasiu Dziwisz, pości 3 godziny przed Komunią Świętą, nie tylko 1 godzinę.
O Chrystusie w szczególny sposób świadczą święci. Świadczą o Nim wszyscy wyznawcy Chrystusa, którzy nie załamują się we wierze. Nie załamują się nawet wówczas, kiedy grozi im śmierć. Dzisiaj trzeba to rozumieć w znaczeniu szerszym, jako wszelkie formy dyskryminacji i szykan oraz spychania ludzi wierzących poza margines życia społecznego. Pamiętamy, jak często doświadczaliśmy tego w przeszłości.
Muszą więc budzić niepokój również dzisiaj, dające się zauważyć w naszej ojczyźnie tendencje zmierzające do laicyzacji, programowej laicyzacji społeczeństwa, ataki na Kościół, ośmieszanie wartości chrześcijańskich, które przecież były u podstaw tysiącletnich dziejów narodu.